Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witam serdecznie i zapraszam do opowieści o dawnej higienie, <clears throat> o tym, jak dawniej na wsi utrzymywano czystość. Dawniej nie wyglądało to tak czysto i schludnie, jak nam dzisiaj się wydaje i, i tak jak my rozumiemy higienę, kiedy mamy do dyspozycji y, środki czyszczące, piorące, kosmetyki, y, prąd, wodę bieżącą. Kiedyś tego nie było. I dawniej na wsiach było bardzo, bardzo brudno. Y, Nikt nie wiedział, co to jest y, higiena. W związku z tym w domach panował brud, cuchnęło, bo często w domach mieszkały zwierzęta. Poza tym dbano o czystość osobistą bardzo rzadko, raz w tygodniu. No właśnie i mimo takich zaniedbań i braku możliwości, gospodynie jakoś starały się o tę czystość zadbać. Do kąpieli, do mycia, która się odbywała raz w tygodniu, służyła drewniana, klepkowa balia, w której kąpali się wszyscy po kolei. Najpierw kąpały się małe dzieci, potem starsze, potem kobiety i na koniec mężczyźni. Do mycia nie było mydeł i używano mydlnicy. Ko- korzeń roślinki bardzo niewinnej, który potłuczony i potarty na mokrej glinianej kostce pieni się tak jak mydło. I, to, i tam w, tej, w tym korzeniu zawarte są saponiny, czyli to, z czego robione jest nasze mydło. Także do y, mycia używano właśnie y, mydlnicy. Zresztą do dzisiaj przygotowuje się wiele y, preparatów na jej bazie. Y, Młodzież kąpała się może trochę częściej w okresie letnim, korzystając z wód w stawach, w jeziorach, w rzekach. Natomiast dorośli w sumie kąpali się rzadko. Ale gospodynie dbały o to, żeby odzież była czysta, pościel i dawniej prało się również w baliach, znaczy nad rzeką można było prać, w stawach i przed domem w ładny, słoneczny dzień gospodyni wynosiła brudną pościel, wlewała do bali gorącą wodę, zanurzała pranie i w ten wrzątek, który był w tej bali, wsypywała przygotowany wcześniej popiół z drzew liściastych. Popiół z drzew liściastych pod wpływem temperatury wysokiej przechodzi w tak zwany ług, czyli środek usuwający każdy brud. I teraz tak, takie pranie namaczała na jeden dzień, na dwa dni i do tego prania, do tej bali wkładała jeszcze kilka takich potężnych jak bochen chleba kamieni. Z tym, że te kamienie były mocno rozgrzane gdzieś na ogniu, po to, żeby utrzymać tę podwyższoną temperaturę. Po wypraniu, po wypłukaniu pościeli najczęściej rozkładało się to na płotach, na trawie i pościel wysychała i jeszcze poddawana była takiemu bieleniu pod wpływem promieni słonecznych. Po wypraniu, po wysuszeniu, znaczy przed suszeniem w okresie na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku weszły tak zwane wyżymaczki, bo przedtem tylko wyżymało się w ręku. Natomiast jak już pojawiły się na wsiach wyżymaczki, Tutaj między te wałki wkładało się pościel i tutaj po tej deseczce pościel się przesuwała. Było to o wiele szybsze suszenie. I po wysuszeniu można było w dwojaki sposób tę pościel uprasować. Najstarszą formą do, na wsiach do prasowania były maglownice. Maglownica się składa z takiej deseczki z karbami i wałka. Na wałek nawija się y, pojedynczą y, powłokę i, i odbywało się prasowanie. To nie było idealnie wyprasowane, ale na pewno y, to, co po praniu jest takie sztywne, bo jeszcze kobiety kiedyś krochmaliły pościele, bo wszystko kiedyś było szyte z płótna, najczęściej lnianego, własnej roboty, <clears throat> ale nawet jak potem wyszły te płótna bawełniane, to też łatwo było tą, przy pomocy tej maglownicy wygładzić materiał. Następnie do prasowania mamy do dyspozycji kilka żelazek. Najstarsze żelazka, no może nie najstarsze, ale już mające kilka wieków, to są żelazka na węgiel. I mamy ich dwa rodzaje. Jeden to jest z taką starszy typ, to jest po prostu pojemnik, do którego wkładało się rozżarzone węgielki i tutaj mamy otwory, z których się dym unosił i można było prasować. Ponieważ dawniej na, na dworach, w pałacach prasowalnie były oddzielnymi pomieszczeniami i byli zatrudniani specjalni prasowacze, którzy całe dnie prasowali. W związku z tym ten dym z tych otworów bił prosto w twarz, więc wymyślono żelazka z kominem. I z takim kominem, żeby wychodził na jedną stronę. I tutaj też do środka się wkłada węgle i ten dym był odprowadzany tylko na jedną zewnętrzną stronę. Po żelazkach na węgiel pojawiły się żelazka na tak zwaną duszę. Tutaj mamy żelazko mosiężne i tutaj w środku znajduje się tak zwana dusza, która nie chce nam w tej chwili wyjść.
O, jest to kawałek żelaza, który był kładziony na piec. Po rozgrzaniu przy pomocy tego otworka i y, haczyka wkładało się do środka i y, y, dno żelazka się nagrzewało, tu się zamykało i można było prasować. Były takie skrzynkowe na duszę i tak zwane żelazka, o których mówiło się, że jest to wołowy język, bo kształtem przypominały wołowy język. Były takie jedne z pierwszych żelazka pełnopłytowe, które były wykonane w całości z jednego kawałka, a to wszystko są odlewy żeliwne i takie żelazko, no to całe się nagrzewało. Takie malutkie żelazka pełnopłytowe czasami bywały takie na dziesięć dwanaście centymetrów do prasowania koronek przy kołnierzykach, przy halkach. I teraz jeszcze tutaj ważną rzeczą podczas prania, o czym zapomniałam, były tak zwane tary, które wkładało się do bali i jak już pościel była namoczona, odleżała się, to kobiety po tych yy, deseczkach, one najczęściej były ruchome, można było trzeć. Były tary drewniane, były tary blaszane i bywały jeszcze tary szklane. To znaczy tutaj zamiast tego rowkowanego w wierzchu wnętrza miały szkło o takiej karbowanej powierzchni, żeby można było dobrze to trzeć. I <clears throat> na tym polegała cała czystość, jeżeli chodzi o utrzymanie porządku, ładu w domostwie. Natomiast w dawnych domach, w dawnych zagrodach nie było czegoś takiego jak łazienka, ubikacja i wszelkie potrzeby fizjologiczne były załatwiane na zewnątrz domu. Nie było specjalnego miejsca, mówiło się, że idę za stodołę i były to potem miejsca, w których wylęgało się robactwo, które roznosiło choroby. Dopiero w latach dwudziestych premierem był Leszek Sławoj Składkowski, który z wykształcenia był lekarzem i to on zarządził, że w każdym gospodarstwie ma powstać sławojka.
I ta sławojka, czyli ubikacja wolno stojąca, zbudowana z drewna, posiadała różne nazwy. <clears throat> Ubikacja, usiadka, właśnie Sławojka od nazwiska tego premiera. Ludzie bardzo długo nie, nie mogli się pogodzić z tym, że muszą wychodzić do odpowiedniego miejsca, no ale w końcu przyszedł taki moment, że wszędzie te usiadki i sławojki powstawały. Dawniej nie było <clears throat> papierów toaletowych, w związku z tym używano zamiast papieru piasku, mchu, słomy, liści łopianu, a zimą nawet śniegu. Ludzie nie dbali o tę czystość. Wydawało się, że no poza tym, że to nie jest konieczne. A poza tym wszystko śmierdziało, wszystko cuchnęło, więc ludzie nawzajem tego smrodu od siebie nie czuli. No bo trudno sobie wyobrazić, jak się przez cały dzień chodzi na bosaka po zagrodzie, wchodzi do obory, do stodoły i potem z takimi nogami idzie się spać. A pościel się zmieniało, jak była brudna. Co to znaczy raz, dwa razy do roku w okolicach świąt. Także te zasady higieny były zupełnie nieznane, stąd tak często były powodowane, pojawiały się choroby, najczęściej właśnie biegunkowe i nawet w ziołolecznictwie to trzy czwarte roślin to przeznaczona była do leczenia układu pokarmowego. Tak samo i jedzenie, nie było lodówek, więc to wszystko było bardzo no, niebezpieczne z, tak, z naszego punktu widzenia. O ludziach, którzy próbowali się myć, to mówiono, nie wymyj się zanadto, bo jak cię sroka zobaczy, to cię zje, bo pomyśli, żeś ser. Także dbano o to, żeby strój był na zewnątrz czysty i to już wystarczało. Nie było zwyczaju mycia zębów, to weszło bardzo, bardzo późno. Palcem przetarto zęby, czasami patyczkiem. No jak było już więcej soli dostępnej w domu, to czasami tą solą się myło. Zjadano twarde jabłko i to uważano, że to już jest, wystarczy za całą higienę jamy ustnej.
Także dzisiejsze czasy z punktu widzenia higieny są dla nas naprawdę zbawienne i już dzisiaj nie spotykamy się z takim zjawiskiem, jakim był dawniej kołtun, czyli nieczesane kłębowisko włosów, które przez całe życie często ludzie nosili, bo uważali, że jest to kara boska i nie wolno było tego obcinać. A tam było w tym, w tym kołtunie pełno robaków. Także czasy higieny, które były kiedyś i dzisiaj, jest to ogromna różnica. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie lekcji o higienie. Mam nadzieję, że te informacje związane z dawną higieną zapamiętacie i będziecie o higienę naszą więcej dbać. A to wszystko było ciekawostki, które należą już do przeszłości.